Trójmiejskie bingo trzy na trzy. Tu jesteśmy na jakimś osiedlu, na jakiejś górce. Wiem, że Gdańsk Oliwa to są takie wzgórza. No i może tutaj będą, będzie Lidl na przykład jakiś? Śródmieście N F Z. Może to Gdynia raczej, jako bardziej Gdynia wygląda. Lidl, jeśli nie to Mewa, albo czy my widzimy tutaj te żurawy portowe? Chyba tak, to jest to. Tak, dobra, na pewno to są żurawy portowe. W takim razie odznaczamy to. Kolejne miejsce przy jakimś wiadukcie. Tutaj przechodzi pewnie jakaś główna droga. Obok mamy diagnostyka. Wejdziemy sobie, wjedziemy chyba na tę główną drogę. Chociaż może pod wiaduktem byłoby jakieś graffiti. Myślę, że to jest dobry trop. Tutaj nie ma nic futbolowego, tam też nie. To jest dosyć świeżo przemalowane, jeszcze nie zdążyli tutaj nagryzmolić. Dobra, jesteśmy rzeczywiście w Gdańsku, to jest myślę jakieś centrum Gdańska, Gdańsk Śródmieście, no dokładnie. No to musi być jakieś graffiti Lechii w takim razie, albo gdzieś w powietrzu może będzie lecieć mewa. Tutaj jest graffiti, ale to nie takie futbolowe, to bardziej takie murale. Dobra, i tutaj mamy rzekę, no i czy nigdzie nie będzie latać tutaj w okolicy jakaś mewa? Nie wiem, czy tak dużo ich się kręci w centrum miasta jednak. Tutaj te piękne gdańskie kamieniczki, może tam jakaś kotwica będzie wzdłuż rzeki. No jestem już tutaj na Starówce w tłumie ludzi i myślę, że zaraz będzie jakaś kotwica albo mewa. O, dobra, mamy tam, tak, kotwica. Pewnie, że nie można parkować statkiem. Odznaczamy w takim razie kotwicę. Czy statek parkuje? Co robi statek? Czy on cumuje zamiast tego? Kolejne miejsce, jakaś taka, takie starsze blokowisko, takie myślę, że to będzie blisko centrum miasta. Świat książek, nie będzie tutaj Lidla w takim miejscu, absolutnie. Trolejbus. O, czy to jest trolejbus? To jest chyba trolejbus. Wydaje mi się, że tak. Miał te takie pantografy, czy jak to się nazywa? Już go nie widzimy, ale jestem prawie pewien, że to był trolejbus. Odznaczamy w takim razie trolejbus, którego się tutaj zupełnie nie spodziewałem. Jeszcze w takim razie falowiec i wygrywamy. O, i tutaj od razu się nad morzem pojawiliśmy, to będzie morze? Tak, no to jest na pewno morze. E, tak, chyba nawet wiem mniej więcej, gdzie to jest. To jest tak, jak się idzie w kierunku zachodnim, znaczy w kierunku wschodnim od Gdańska. Odznaczamy w takim razie morze i mamy bingo. Morze, trolejbus i żuraw portowy. I to było chyba gdzieś właśnie tutaj. Nie, dobra, kompletnie nie, to było w Gdyni.